Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam do czytania na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawdzimy ogólne energie na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. I pamiętajcie, kochani, że czytania te są ogólne, dlatego nie będą rezonowały z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Robię, kochani, rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, separacyjne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność zobaczycie pełną ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Warto dopasować odpowiedni kamień dla siebie, wówczas działa jak osobisty amulet. Sprawdźmy zatem, drogie raczki, czego Wy się możecie spodziewać w marcu, jakie energie dla Was. Raki. Proszę o czytanie dla raków na marzec. Okej, moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę, finanse, mamy czwórkę kielichów i mamy słoneczko. Przede wszystkim dobre wiadomości, spełnienie marzeń na polu finansowym. Tutaj możecie, kochani, liczyć na podwyżkę, na awans. Mam też wrażenie, że Wy troszeczkę czujecie się niedoceniani, tak? Że wkładacie dużo energii, dużo wysiłków w Wasze projekty, w to, co robicie. Jednakże nikt po prostu tutaj jakoś tak tego nie docenia. Albo Wam o tym nie mówi, tak? Bo pomimo tego, że słoneczko zwiastuje bardzo dobre finanse w tym miesiącu i naprawdę możecie liczyć na uśmiech losu, to tutaj jednak chcielibyście, żeby ktoś tam powiedział dobre słowo, docenił, tak? Może to też być taka sytuacja, że Wy po prostu gdzieś tam się blokujecie, czujecie, że nie do końca to, co robicie, Wam daje radość, spełnienie, tak? Chcielibyście być na jakimś lepszym etapie życia, odnosić sukcesy. Natomiast mimo tego, że te pieniądze są, to jednak no, praca może Wam nie sprawiać już takiej satysfakcji, frajdy. Chcielibyście być w centrum uwagi, błyszczeć w towarzystwie. No, tutaj bardzo koncentrujecie się na sobie. Ja mam wrażenie, że niektóre raki wręcz pragną, żeby świat kręcił się wokół nich. Że mimo to, mimo tego, że są te pieniądze, mimo tego, że jesteście tutaj, kochani, w dobrej takiej energii, bo wasze projekty, wszystko naprawdę tutaj ruszy z miejsca, to gdzieś jednak się blokujecie, jakoś tak nie do końca czujecie, że te sukcesy, które osiągacie, są waszym spełnieniem, tak? Chcielibyście czegoś więcej, żeby faktycznie ktoś was tutaj docenił, ktoś powiedział dobre słowo. No, tego wam gdzieś tak wewnętrznie brakuje.
Jeżeli chodzi, kochani, o uczucia, trójka pucharów. To jest bardzo szczęśliwa karta, bo mówi o zakończeniu planów, o szczęściu w miłości. Też jakieś uroczystości w tym miesiącu Was czekają, może czyjś ślub, chrzciny, tak? No jakaś impreza rodzinna w gronie znajomych. Pojawienie się tej karty w rozkładzie może być też zapowiedzią wzmożonego życia towarzyskiego. Częste spotkania z osobą ukochaną. No i tutaj też widzę takie spotkanie towarzyskie, na którym będziecie się dobrze bawić i jeżeli jesteście osobą samotną, możecie kogoś poznać. E, tutaj będziecie pałać takim wdziękiem, seksapilem, tak? No w tym okresie wasz seksapil na pewno wzrośnie. E, tutaj cieszycie się niezwykłym powodzeniem w tym miesiącu. Jeżeli chcecie mnie zapytać, czy ktoś się pojawi trzeci w waszej relacji, to ta karta potwierdza istnienie takiej osoby. Więc bądźcie czujni, bo to może być tak, że albo wy się z kimś jeszcze spotykacie, jest tu relacja trójkątna, albo wasz partner, partnerka, tak? No bo ta karta często też pokazuje właśnie e, no, osobę trzecią, niszczenie stałego związku przygodnymi romansami. E, no i tu może ta osoba się pojawić, natomiast no, karty są na tyle ładne, że nie widzę takich patowych sytuacji, tak, romansów. No, jeżeli na przykład w małżeństwie się nie układa, no to wiadomo, od dłuższego czasu trzeba coś zamknąć, iść przed siebie. Zdrowotnie rycerz kielichów, kochani, układ limfatyczny, zatrzymywanie wody w organizmie. Uważajcie na używki, alkohol przede wszystkim w tym miesiącu. Z otoczenia kochankowie, no jest zakochanie, romans. Wybór pomiędzy dwiema osobami w tym miesiącu się pojawia, więc ta trójka kielichów może mieć znaczenie takie, że wy po prostu mm, musicie wybrać jedną z osób, tak? Ktoś jest w waszym życiu na stałe, ktoś gdzieś tam no, do tej pory był jako osoba do romansu, no i będzie trzeba podjąć decyzję. Niektórzy, widzę, tkwią w toksycznych małżeństwach, stąd też po prostu jest sytuacja, no taka patowa, destrukcyjna miłość, toksyczne małżeństwo mi się pojawia. No i będzie wybór, tak? Tutaj dom, rodzina, ewidentnie. Wy po prostu marzycie o kimś, o kimś innym, marzycie o tym, żeby polepszyć sobie sytuację życiową. Chcecie już wyjść z tej patowej sytuacji, ale macie brak zaufania do losu, do siebie, boicie się podjąć decyzję, tak? Wy wolicie żyć iluzjami, siedzieć w miejscu, aniżeli podjąć jakiś konkretny ruch, konkretny krok do przodu. Wy się po prostu tego boicie, tak jakbyście chcieli, żeby sprawy się same wyjaśniły, same załatwiły. Ja nic nie zrobię, po prostu niech to idzie swoim torem. To się tak, kochani, nie da. Nie da się. Jak wy nie podejmiecie decyzji, jak wy nie ruszycie do przodu, to nikt tego za was nie zrobi. Albo po prostu los taką podejmie decyzję, że możecie być nieszczęśliwi, tak? Więc w końcu dokonajcie decyzji.
Niespodzianka, trójka denarów. Na pewno macie szanse zawodowe, sukces, uznanie. Yy, może być możliwy awans w tym miesiącu. Widzę dobrą atmosferę w pracy, widzę zdanie egzaminów, jak i również możliwość właśnie podwyżki. Co robić? Rydwan, działać szybko. Jeżeli czujecie, że coś jest dla Was, że jest jakaś okazja życiowa, której na, no, należałoby nie przegapić, tak? No to kochani, łapcie byka za rogi. Tu jest pokonanie trudności życiowych, jest nowy etap w życiu. To są takie gwałtowne zmiany, szybkie. Jakiś wyjazd. Ja mam wrażenie, że to chodzi o to uczucie, że jednak będziecie wybierać pomiędzy dwiema osobami. Jeżeli był toksyczny związek, wy się po prostu z tego uwalniacie. Czego nie robić? Nie tkwić w małżeństwie, które was wykańcza, tak? Pomimo tego, że jest tam terapia, że ktoś gdzieś próbuje was tam w jakiś sposób pogodzić mediacjami, tak? Ale wy nie czujecie tego szczęścia, nie czujecie po prostu, no ta osoba może was wyniszczyła przez ostatnie lata, miesiące. Nie jest dobrze, tak? Radą jest po prostu zamknij to, idź przed siebie. Macie kartę siły, macie dużą umiejętność przetrwania. Zadbajcie o siebie, zadbajcie o swoje życie, o swoje relacje z, z ludźmi. Macie wewnętrzną siłę, macie dużo odwagi i ja myślę, że tutaj wejdziecie jednak w romans z osobą, która jest Wam bardzo bliska i to może zakończyć się w przyszłości trwałym związkiem. Także jeżeli już naprawdę źle się dzieje, jeżeli postanowiliście, nie wiem, wziąć rozwód, rozstać się, to kochani, idźcie do przodu, bo karty mówią, nie zatrzymuj się. Nie róbcie tak raczki, że robicie krok do przodu, dwa do tyłu. Bo wtedy, jeżeli los za was podejmie decyzję, może ona nie być no taka, jakiej byście się spodziewali i możecie cierpieć po czasie. Więc konkretne decyzje, konkretne ruchy, nie rozmarzenie, tylko po prostu działanie, tak? Konkrety. Moje drogie raczki, zapraszam do czytań prywatnych, czytania partnerskie, miesięczne, tygodniowe czy też roczne. No i zapraszam po te piękne bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca.